Polimerowa naprawa instalacji gazowych. Od ponad trzydziestu lat firma Goldschmidt T I B produkuje znaną z wysokiej jakości technologię o nazwie PRODORAL R sześć jeden. Metoda PRODORAL R sześć jeden została przebadana i dopuszczona do stosowania przez niemieckie Zrzeszenie Górnictwa i Techniki Wodnej D V G W oraz Instytut Górnictwa Naftowego i Gazownictwa w Polsce. System ten pozwala uszczelniać połączenia gwintowe we wszystkich wewnętrznych instalacjach gazowych, także tych prowadzonych pod tynkiem i ukrytych za ekranem.
Abdichtmittel wurden von der Firma T I B vor etwa dreißig Jahren entwickelt.
Emulsja uszczelniająca PRODORAL R sześć jeden została opracowana przez firmę T I B ponad trzydzieści lat temu.
Ich selbst bin schon über zwanzig Jahre in diesem Unternehmen tätig und war maßgeblich an der Entwicklung dieser Verfahren beteiligt.
Od dwudziestu lat osobiście biorę udział w rozwoju i wprowadzaniu tej technologii na rynkach całego świata.
Seit vielen Jahren oder Jahrzehnten ist T I B international führender Hersteller von diesem Abdichtmittel und ist heute in etwa fünfzehn Ländern, äh, weltweit tätig.
Technologia ta stosowana jest już dzisiaj na kilku kontynentach. Firma T I B jest międzynarodowym producentem chemii specjalistycznej przeznaczonej dla budownictwa. Gaz ziemny jest przyjaznym i bezpiecznym dla środowiska nośnikiem energii, jeśli planowo przegląda się i kontroluje instalacje gazowe. Prawo budowlane nakłada na właściciela lub zarządcę obiektu budowlanego obowiązek okresowych przeglądów oraz kontroli szczelności instalacji gazowych. Z upływem lat instalacje gazowe stają się nieszczelne, ponieważ na połączeniach gwintowych wysycha materiał uszczelniający. Takie nieszczelne instalacje gazowe wymagają natychmiastowego działania. Trzeba ponownie przywrócić je do stanu bezpiecznej pracy.
Metoda doszczelnienia instalacji przy użyciu płynnych polimerów Prodoralu R sześć jeden polega na wtłoczeniu do instalacji polimeru, który doszczelnia wszystkie elementy instalacji.
Po dokładnym poznaniu rozprowadzenia instalacji i zdemontowaniu urządzeń gazowych nie trzeba szukać szczegółowo miejsc ubytków gazu. Wymagane jest jedynie całkowite napełnienie instalacji gazowej preparatem uszczelniającym.
Przecieki na instalacjach gazowych najczęściej pojawiają się na połączeniach gwintowanych. Są to te właśnie, te właśnie miejsca.
Napełnioną instalację trzeba pozostawić pod ciśnieniem kilku bar, aż emulsja polimeryzująca spenetruje nieszczelne zwoje gwintów.
Po wtłoczeniu polimeru wnika on we wszystkie połączenia gwintowane. Ta zielona substancja, którą Państwo tutaj właśnie widzicie, to polimer, który już wysechł. On jest cały czas taki lekko lepki i elastyczny. Dzięki temu, kiedy instalacja pracuje, nie następuje jego jakby wykruszenie. W związku z tym to doszczelnienie jest bardzo pewne.
Następnie z instalacji usuwany jest nadmiar emulsji polimeryzującej. Do tego celu wykorzystywane są elastyczne tłoczki o przekroju cylindrycznym. Przy pomocy tych tłoczków odzyskuje się tyle polimeru, że tylko odpowiednia jego ilość pozostaje na ściankach rur i połączeniach gwintowych. Tłoczki te po umyciu wodą i wysuszeniu nadają się do ponownego wykorzystania. Po zebraniu nadmiaru emulsji należy podłączyć do instalacji dmuchawę w celu wysuszenia emulsji, która pozostała w przewodach. Końcową próbę szczelności o ciśnieniu pół bara i trwającą minimum trzydzieści minut przeprowadza się po wyrównaniu temperatur. Na koniec należy zamontować urządzenie gazowe oraz gazomierze i nagazować instalację. Tak naprawiona instalacja będzie bezpiecznie służyła użytkownikom jeszcze przez wiele lat. Pierwszym budynkiem w Polsce, w którym do naprawy instalacji gazowej użyto polimerów, był budynek mieszkalny w Mysłowicach. Doszczelnienie wykonała firma Instalator Izobud.
Na przełomie lat osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych gaz miejski został powoli wycofywany z zasilania instalacji gazowych w budynkach i oczywiście był zastępowany gazem ziemnym, ale to powodowało uboczne skutki w postaci wysuszania, ciągłego wysuszania połączeń gwintowanych. Na początku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku został doszczelniony budynek wielorodzinny w Mysłowicach, przed którym obecnie stoimy. Ta metoda bezinwazyjna jako jedyna umożliwia szybkie, czyste doszczelnienie instalacji i sądzę, że ma przed sobą perspektywę w Polsce.
Od tego czasu metoda doszczelniania instalacji gazowych za pomocą polimerów zaczęła zyskiwać coraz szersze zastosowanie do naprawy nieszczelnych instalacji gazowych.
Obecnie znajdujemy się na osiedlu Jarosława Dąbrowskiego Spółdzielni Mieszkaniowej Mokotów. Zasoby mieszkaniowe na tym osiedlu są pięćdziesięcioletnie. Budynki nasze są wyposażone w instalację gazową, wykonane metodą skręcaną na minie. W znacznym stopniu uległy rozszczelnieniu ze względu na zmianę rodzaju gazu. W związku z powyższym byliśmy zmuszeni ze względu na koszty wykonać uszczelnienie instalacji gazowej przez polimeryzację. Duży plus dla mieszkańców to jest to, że nie ma rujnacji mieszkań, gdzie przy wymianie kompleksowej, no niestety, roboty poinstalacyjne wchodzą też w grę. Instalacje nasze są zgodnie z przepisami prawa budowlanego. To jest wykonywana próba szczelności co roku. Sprawdzane jest likatorem.
które jest bardzo czułe urządzenie i szybko nam wykazuje, gdzie. No w tym przypadku, tu gdzie był polimerem, no nie, nie mamy problemów.
Dzięki takim zaletom technologii polimerowej renowacji instalacji gazowej, jak brak uciążliwych robót budowlanych, niezawodność oraz szybkość wykonywanych napraw, właściciele i zarządy budynków coraz częściej stosują emulsję polimeryzującą do napraw nieszczelnych instalacji. W ciągu siedmiu lat technologia ta została zastosowana do naprawy blisko siedemdziesięciu tysięcy domowych instalacji gazowych na terenie całego kraju. Potwierdzeniem wysokiej jakości technologii są pozytywne wyniki pięcioletnich pełnych prób szczelności. Szczególne wymagania dotyczące napraw instalacji gazowych występują w budynkach zabytkowych. Ze względu na swoje niepowtarzalne walory wszystkie prace związane z wymianą lub modernizacją instalacji gazowych w tych budynkach muszą być uzgodnione z konserwatorem zabytków. Samo przygotowanie dokumentacji technicznej zgodnej z warunkami technicznymi oraz zaleceniami konserwatora zabytków jest skomplikowane i czasochłonne. Również prace związane z wymianą instalacji prowadzone w warunkach obiektu zabytkowego powodują znaczny wzrost uciążliwości wykonywania prac, jak również znaczne zwiększenie kosztów. Doszczelnianie emulsją polimeryzującą jest elementem bieżącej konserwacji instalacji gazowej. Metoda ta zapewnia szczelność instalacji gazowej bez zmiany tras przewodów oraz rozwiązań technicznych instalacji gazu. Z tego powodu stosowanie metody polimeryzacji do napraw nieszczelnych instalacji nie wymaga pozwolenia na budowę. Zarówno ta cecha, jak również brak uciążliwych robót malarskich i murarskich pozwoliły na zastosowanie metody polimeryzacji w szeregu obiektów zabytkowych. Dzięki temu można było zachować oryginalny wystrój wnętrz tych obiektów, jednocześnie przywracając instalacje gazowe do stanu bezpiecznej pracy. W ciągu ostatnich kilku lat Lubelska Spółdzielnia Mieszkaniowa doszczelniła metodą polimeryzacji około pięciu tysięcy mieszkań.
Lubelska Spółdzielnia Mieszkaniowa to jest ponad trzynaście tysięcy mieszkań, które były wybudowane około czterdziestu lat temu. Najnowsze są dwudziesto-dwudziestopięcioletnie budynki. Pierwsze osiedla, które powstało, osiedle Mickiewiczowskie i osiedle Słowackiego, miały instalacje gazowe skręcane. Problemy rozpoczęły się w połowie lat dziewięćdziesiątych, wtedy kiedy następowały przecieki i czuć było po prostu przy nawodnieniu, czuć było gaz. A więc wykazały się nieszczelności. Dochodziło do takich oto sytuacji, że zakład gazowniczy po prostu zamykał dopływ gazu na budynkach, gdzie te nieszczelności były zgłoszone.
Oczywista rzecz, musieliśmy wymieniać całe instalacje. Wiązało to się z, po pierwsze z ogromnymi kosztami, po drugie było to y, bardzo pracochłonne, bo kwestia przekuć, kwestia napraw tynku, kwestia napraw, a właściwie wymiany glazury, a nie mówiąc już o tym, że była to bardzo pracochłonna, jak wspomniałem, metoda, to jednak bardzo uciążliwa dla naszych członków i mieszkańców. Pojawiła się zatem nowa technologia, technologia Prodoralu, która próbowaliśmy tu na naszych budynkach. Co się okazało? Okazało się, że technologia ta jest bardzo technologią przyjazną dla człowieka, bo nie ma ingerencji wewnątrz mieszkania, nie ma ingerencji wewnątrz łazienki, poza niezbędnymi chociażby wymiana zaworów, ale to są prace, które nie wymagają poważnych robót remontowych. Bacznie przyglądaliśmy się, jak to wygląda. Po pierwszym budynku, drugim budynku, zrobieniu próby okazało się, że y, służby techniczne przekazały mi najlepsze zdanie i wydały świadectwo, że ta technologia zdaje, zdaje egzamin. Dla mnie najważniejszą sprawą to była opinia samych mieszkańców. Okazuje się, że mieszkańcy również y, bez problemu wpuszczali ekipy remontowe, bez obaw, że zostanie zniszczona łazienka, że zostanie zniszczona kuchnia. I metoda PRODORAL R sześć jeden zdawała coraz bardziej egzamin. Metodą tą uszczelniliśmy ponad pięć tysięcy mieszkań. Do dzisiaj, a już minęło cztery lata, nie mamy żadnych uwag, jeśli chodzi o nieszczelności. Mimo zwiększenia y, przez zakład gazowniczy tego nawonienia gazu, czyli y, środków, które powodują zdecydowanie większy y, zapach, bardzo ostry zapach, nigdzie w tych budynkach doszczelnionych metodą PRODORAL R sześć nie mieliśmy żadnych przecieków, żadnych y, uwag co do, co do wykonanych robót. To znaczy, że spełniła swoją rolę. Mogę z całą odpowiedzialnością polecić tą metodę, bo jak powiedziałem, jest to metoda, która naprawdę jest przyjazna dla mieszkańców, przyjazna dla spółdzielni i jeżeli policzyć koszty, jest metodą w bilansie całym najtańsza, jaka może być.
Zalety PRODORAL R sześć jeden w porównaniu z metodami klasycznymi. Niezawodna. PRODORAL R sześć jeden jest odporny na wibracje, starzenie i wpływ środowiska występującego w instalacjach gazowych. Korzystna cenowo. Bez kosztownego kucia ścian, emulsja PRODORAL R sześć jeden jest wielokrotnego użytku. Szybka do wykonania. Jednokrotne wewnętrzne uszczelnienie trwa zaledwie kilka godzin. Nieszkodliwa dla środowiska. Emulsja PRODORAL R sześć jeden jest fizjologicznie obojętna, niepalna, bez rozpuszczalników i nie wytwarza żadnych toksycznych gazów.
Haben
Przez ostatnie trzydzieści lat za pomocą tej technologii doszczelniono około miliona domowych instalacji gazowych. Przez wiele lat stosowania technologii PRODORAL R sześć jeden można jednoznacznie stwierdzić, że jest to metoda trwała i sprawdzona.
Werden ja nach vielen Jahren
Wiele doszczelnionych instalacji przechodziło już wielokrotne próby szczelności, wciąż wykazując pełną sprawność.
wirklich zuverlässig sind und eine echte Alternative sind zu den Erneuern der Leitungen.
Skuteczność i trwałość tej metody czyni ją rzeczywistą alternatywą dla tradycyjnej metody wymiany instalacji na nową, spaloną.